Był taki czas, kiedy Niemcy gnębili nas, dużo chłopa poszło wnet w las. No był taki czas, turum, turum. <laughs> Aż się przypomina, zaraz co to było, stawka większa niż życie przecież oczywiście. Skąd taki dziwaczny wstęp door? Zresztą czemu chłopy miałyby iść w las, raczej prędzej w piach? Nieważne, never mind, taka improwizacja z mojej strony. Czemu taki nietypowy wstęp? Bo dzisiaj czekać nas będzie materiał iście awangardowy, bardzo nietypowy, niestandardowy. Dlaczego? Nie tylko chodzi tutaj o ten subtelny fakt, że po raz pierwszy wylądowaliśmy na tak zwanych lolkach, czyli niskich tierach, to jest tier trzeci. Będziemy mówili o Panzerze dwa J. Ale przede wszystkim ze względu na to, że jest to prawdopodobnie jedna z najbardziej dziwacznych, niezbalansowanych i nonkonformistycznych konstrukcji owego tytułu. Często się mówi, że jakiś czołg nie przystaje do swoich tierów, że jest tak zwanie niezbalansowany, że po prostu nie pasuje, że jest albo zbyt O P, czyli przegięty, że jest bardzo pozytywny, albo wręcz przeciwnie, że jest bardzo nie, do dupy i nie da się nim ugrywać dobrych bitew, na przykład czytaj Valentine, <laughs> ten Valentine Premium radziecki. Natomiast tym razem, tym razem patrzymy na konstrukcję bardzo charakterystyczną, która swego czasu była najsłynniejszą konstrukcją pancerną całego tego tytułu, pomimo tego faktu, że patrzymy na trzeci tier. Nie bójcie się, zaraz uruchomię bitwę, zaraz polecimy z tematem. W ogóle witałem się z wami? Nie wiem, znowu jestem taki zaaferowany maszyną, o której będę opowiadał, że już po prostu zapominam. <laughs> Jeżeli się nie witałem, to witam się teraz. Hej, cześć, siemanderu wam wszystkim ludziska, z tej strony oczywiście Jam ci to jest czyli Grzechu czterdzieści. Mam zaszczyt zaprezentować to, co właśnie widzicie w tle, czyli kolejny odcinek epickich bitew, tylko tym razem naprawdę jest to coś nie lada wyjątkowego. Oczywiście zacząłem mówić o tym, że jest to synonim niezbalansowania. Prawdopodobnie po dziś dzień jest to najbardziej niezbalansowany czołg w całym tytule, jakim jest World of Tanks. Panzer dwa J, będący wręcz synonimem słów pay to win. Być może niektórzy się oburzą, jak to przecież to nie jest gra pay to win, nie można tak mówić, Grzechu, to jest przesada, troszeczkę nadwyraz, ale akurat w przypadku tej konstrukcji to jest podwójny pay to win. Nie dość, że bitwy ugrywane tą maszyną, a naprawdę jest to maszyna, jeżeli dobrze ją wczyta, ekstremalnie przegięta. Bardzo często znajdujecie się w sytuacji, gdzie jesteście sami na pięciu wrogów i oni nie mają szans. To wy jesteście tak naprawdę agresorem i w takiej sytuacji, no to bardzo często praktycznie pewnym jest, że wy wygracie, dlatego że tych pięciu wrogów jest absolutnie bezradnych na tą konstrukcję, jeżeli was dobrze wczyta.
Ale jest to okupione wielkim cierpieniem naszego portfela. Dlaczego? Dlaczego powiedziałem, że jest to podwójny pay to win? Z pierwszej perspektywy dlatego, że taka znakomicie ugrana bitwa kosztuje nas około sto pięćdziesiąt, czasami nawet dwieście tysięcy kredytów na minus w naszym garażu wirtualnym w tej grze. O tym dlaczego zaraz będę mówił. A po drugie, tej maszyny nie dało się nabyć w taki normalny sposób. No wybaczcie mi ten napis. Nie, naciśnij T, nieważne. No ale tak to wygląda. Taki sobie brzdęcgiel niepozorny, natomiast żeby go nabyć, to naprawdę trzeba było sypnąć kasiorą, dlatego że do tej pory przez te wszystkie lata funkcjonowania tytułu można go było nabyć tylko i wyłącznie w jeden sposób. Mianowicie kupić paczki od Wargamingu podczas różnego rodzaju specjalnych ofert w garażu od W G, to znaczy w tym ich sklepie od Wargamingów, przy czym te paczki kosztowały zawsze w przedziale od czterystu złotych, to była taka najbardziej prawilna cena, do nawet sześciuset, siedmiuset złotych. Na eBayu ten czołg chodził nawet po dwa tysiące złotych, tak więc widzicie, że to nie jest tania zabawka. I teraz uzbrojeni w tą wiedzę, to jest taki wstęp, uzbrojeni w tą wiedzę dopiero zasiądźmy za sterami owego pojazdu, zaobserwujmy bitwę. Na wot Replays nie bez powodu bitwy ugrane tą maszyną często przekraczają miano tych legendarnych i stają się czymś więcej, stają się bitwami nieprawdopodobnymi. Dlaczego? Dlatego, że wielokrotnie widziałem batalie ugrane tą maszyną, gdzie gościu ciećwierzył na przykład piętnaście fragów albo robił po cztery tysiące punktów damage'u. To są trzecie tiery, na litość boską. Jeżeli wy robicie na trzecich tierach cztery tysiące punktów damage'u, to bardzo szybko oznacza, że praktycznie sami rozwaliliście trzy czwarte drużyny wroga, o ile nawet nie całą. Tak więc no grubo. <laughs> Ta bitwa nie będzie inna, no ale my skupmy się na charakterystyce samego pojazdu. Co sprawia, że ta maszyna jest tak dalece wyjątkowa. Już widzimy, że nie cierpi na nadmiary mobilności. Działko też jest bardzo specyficzne, więc co do cholipki ciasnej, jasnej sprawia, że ona jest tak bardzo mocno wyjątkowa? E, powiem tak. Sprawia po pierwsze działko, które już widzicie, co potrafi, jakie to jest działko, prawda? A po drugie pancerz. Skupmy się zatem na tym działku. Damage śmieszny, nawet jak przystało na trzecie tiery, dlatego że mamy tutaj zaledwie jedenaście H P-ków, to jest zasadniczo działko pierwszego tiera. jedenaście H P-ków na jeden strzał, fatalnie. Do tego dwadzieścia trzy milimetry penetracji, nawet jak na trzecich tierach, to jest ekstremalnie mało, dlatego też z tego co widzicie, nasz główny protagonista, nasz bohater bitwy załadował się full goldem nieomal. sześćset pięćdziesiąt pocisków goldowych, czterdzieści zwykłych. Te czterdzieści zwykłych to i tak jest nadwyraz, bo i tak nikt na tym nie będzie grał tą konstrukcją. Tu się w ogóle nie gra na zwykłych pestkach, tylko i wyłącznie na pociskach goldowych. Dlatego, że na goldzie macie czterdzieści sześć milimetrów peny, co oznacza, że i tak tego nie ma zbyt dużo, no ale jesteście w stanie tych wrogów penetrować. Natomiast na zwykłej pestce nie przebijacie totalnie nikogo.
Tak więc tylko i wyłącznie jeździcie full gold załadowani, ale wtedy widzicie, co się dzieje. Niektóre pestki i tak się są w stanie odbić na tym full goldzie, ale jednak no robi się ten damage. No. <laughs> I dosyć szybko się go robi, powiecie szczerze i nieskromnie. Tak więc już coś wiemy na temat tej konstrukcji. Wyjaśniło się, dlaczego bitwy ugrane nią są takie drogie. Dlatego, że wystrzeliwuje pociski w iście, no, maszynowym tempie, jak pistolet czy karabin maszynowy, a z drugiej strony tylko i wyłącznie goldowe. Tak więc te pociski kosztują nas jawne góry kredytów, jawne krocie. No a jak to wygląda z szybkostrzelnością? Widzimy, że jest to magazynek i to piekielnie szybki. Rzeczywiście naprawdę jest on piekielnie szybki, dlatego że na minutę szybkostrzelność wynosi sto czterdzieści trzy pestki. Ciężko w tej grze jest znaleźć maszynę, która ma taką szybkostrzelność, no ale robi to też swoją robotę, z tego co widać. Depresja minus dziesięć, czyli naprawdę dobra, nie będziemy mieli problemów z ustawianiem się w fajnych miejscówkach, chociaż też raczej w tej, w tej maszynie nie ma fajnych miejscówek, to znaczy nie ma ustawiania się na fajnych miejscówkach, jedziecie na hajla bajla na wroga. Nie kampicie się z tyłu. A dlaczego? Zaraz nadmienię. Natomiast czas celowania jeden przecinek cztery sekundy niby doskonale, chociaż tutaj tak strzelamy, że też z tą celnością są problemy, choćby za sprawą tego faktu, że mamy celność rzędu zero przecinek pięćdziesiąt siedem, to jest ekstremalnie beznadziejnie. Ludziska, to nawet nie jest słabo, nawet haubice w tej grze, nawet K W dwa na haubicy na trollganie ma lepszą celność. Dlaczego? Dlatego, że no zero przecinek pięćdziesiąt siedem to jest celownik jak stąd do Częstochowy i ta dana sprawia w połączeniu ze słabą penetracją i doskonałym pancerzem, że i tak będziecie zawsze w jeździe, zawsze w ruchu, nie będziecie nigdzie kampić na dystans, tylko zawsze będziecie gonić tych wrogów, bo musicie być w pierwszej linii, musicie ich mieć zaraz przed swoim nosem, żeby być w stanie ich jakkolwiek trafić. Takie to niestandardowe statystyki. Mamy magazyn amunicji rzędu siedemset sztuk, co sprawia, że nawet pomimo tej astronomicznej szybkostrzelności, no chyba się nie wystrzelamy, chociaż zobaczymy, jak to będzie pod koniec owej batalii. No i przejdźmy do mobilności. Mobilność, kolejna dana statystyczna, która jest słaba, żeby nie powiedzieć wręcz beznadziejna, jak na tych tierach. Widzimy, jak to jeździ. No po prostu jest wolne, tak? Wolny to dziabok. osiemnaście ton waży, potwornie ciężki smok, sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, co daje nam stosunek mocy do masy rzędu dziewięć koni na jedną tonę pojazdu. Słabo. To jest naprawdę fatalnie. Maksymalna prędkość zaledwie trzydzieści jeden kilometrów na godzinę. Też nie robi to żadnej roboty, żadnego zachwytu nie budzi w naszych oczach. No ale teraz przejdźmy do tego, co prosiaczki lubią najbardziej, co jest największą zaletą owej konstrukcji, bo nie o działo tu chodzi, a o pancerze. Pozwólcie, że zahamuję upływ czasu i teraz skupię się tak bardzo pokrótce na owych płytach pancerza. Przypominam, mówimy tutaj o tierach trzecich.
A pancerze mamy jak przystało na tiery piąte. Co, jak się łatwo spodziewać, sprawia właśnie, że bardzo, w bardzo wielu przypadkach na froncie, w bardzo wielu sytuacjach wrogowie są absolutnie bezradni, bezkarni. Znaczy my jesteśmy bezkarni, wrogowie są bezradni. Z tego co widzicie już w tej bitwie nasz bohater odbił za sześćset punktów damage'u, będzie tego znacznie więcej. Dlaczego? Dlatego, że jest to ekstremalnie dobrze opancerzone. To jest już taka naprawdę, to, to jest taki Maus tych tierów. Nawet nie, Maus przy tym to wymięka, bo Mausa też można przebić. Rówieśnicy tierowi są w stanie Mausa przebić. Tego rówieśnik tierowy bardzo często w ogóle nie potrafi spenetrować od przodu. Dlaczego? Dlatego, że na trzecim tierze nasze pancerze wahają się od sześćdziesięciu siedmiu wzwyż, ale ogólnie te sześćdziesiąt siedem jest tylko na jednej płycie, bo takim standardem to jest osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery milimetry. No ale dobrze, powiedzmy o tym, gdzie tutaj należy w ogóle celować, gdzie tu należy dopatrywać się weak spotów. Co ciekawe, wizjery kierowcy czy dowódcy nie są weak spotami, wizjer na wieży też nie jest weak spotem, sama wieża także nie jest weak spotem. W wieżę w ogóle nie celujcie, starajcie się unikać celowania w wieżę za wszelką cenę, dlatego że ona jest po prostu nie do spenetrowania dla żadnych maszyn, które może spotkać ten czołg, no chyba że naprawdę go fatalnie wczyta. Nie, nie do spenetrowania dla żadnych pojazdów. Pancerz wieży waha się w przedziale, ten pancerz efektywny, od stu trzydziestu do nawet siedmiuset osiemdziesięciu milimetrów. Bywają tutaj takie płyty, nie, więc no nie, po prostu to, to się nie da, tak? Uznajmy, że się nie da, nie poruszajmy tematu więcej, po prostu zamiećmy to pod dywan. Jeżeli chodzi o ogólną płytę korpusu owej konstrukcji, czyli dokładnie patrzymy na tą płytę, ona ma osiemdziesiąt milimetrów pancerza, co również sprawia, że jest absolutnie nie do przebicia przy dobrym wczytaniu. Nikt nie będzie w stanie was spenetrować. Ta płyta pod wielkim skosem, ona jest delikatnym weak spotem, ale to jest taki weak spot, no wiecie, naciągany. Dlatego, że i tak wrogowie tego nie są w stanie przebijać na tych tierach, to jest, ma, ma sześćdziesiąt siedem milimetrów grubości, to jest zbyt dużo jak na te tiery, więc jeżeli was dobrze wczyta, nikt was tu nie przebije, spokojnie, jesteście bezkarni. Natomiast ta płyta, czyli dolny korpus, ma osiemdziesiąt cztery milimetry, czyli jeszcze więcej od tej górnej płyty, no i brzuszek sto czterdzieści dwa milimetry, jakby było mało, to... <laughs> To wszystko, co teraz do was powiedziałem, sprawia, że od przodu, przy dobrym wczytaniu, nie macie żadnych weak spotów. Po prostu ich nie ma. Fizycznie, to jest taka maszyna, że ich nie ma. Nie ma tutaj weak spotów od przodu przy dobrym wczytaniu. To oczywiście sprawia, że jeżeli was dobrze wczyta, jeżeli po prostu wrogowie nie będą was w stanie okrążyć, no to robicie co chcecie. No tutaj na przykład wróg, było pięć maszyn wroga na jednego naszego gracza i ci wrogowie są totalnie bezradni, dlatego że nic nam nie są w stanie zrobić i powiedzmy sobie szczerze, że to nasz gracz jest tutaj tym, tą bestią, która robi sobie bezkarnie damage na tych przeciwnikach, a przeciwnicy są foodem, przeciwnicy są w regresie, to oni się muszą bać, pomimo tego faktu, że jest ich więcej. Tak, taka to jest właśnie maszyna.
Ale, a jeszcze zapomniałem, jeżeli mówimy o przeżywalności, jeżeli mówimy o naszych pancerzach, warto by tutaj wspomnieć, że też mamy potwornie dużo H P-ków jak na te tiery. Niby by się nie wydawało, nie, możemy mieć czterysta sześćdziesiąt pięć punktów H P, no bo to no nie robi jakiejś specjalnej furory, ale mówimy o tierach trzecich. Na tierach trzecich niektóre maszyny potrafią mieć po trzysta siedemdziesiąt punktów H P, czyli tutaj mamy sto H P-ków więcej. Na tych tierach to bardzo często jest różnica dwóch, trzech strzałów, to jest strasznie dużo hapsa, więc nie dość, że mamy ekstremalne płyty pancerza, to jeszcze w dodatku ekstremalnie dużo H P-ków. To sprawia, że naprawdę wszystkie, wiecie, słaba penetracja, spamerskie działko, słabe skupianie, duży celownik, znakomity pancerz i słaba mobilność, dużo H P-ków. Każda statystyka tego pojazdu stara się nas nakłaniać do tego, żebyśmy podjeżdżali do wroga na close combat, na bliski dystans, żebyśmy znajdowali się najbliżej przeciwnika, jak to tylko możliwe, dlatego że no po prostu inaczej będziemy mieli problemy. Właśnie tak tym należy grać. Natomiast w czym tkwi problem tej konstrukcji? Bo do tej pory powiedziałem o samych superlatywach, same zalety, żadnych wad. Keine Grenzer, keine Wahlen, żadnych granic, żadnych wad. Chciałoby się rzec. Zobaczcie, co on robi z tymi wrogami. <laughs> Wszystko się od niego odbija, no kurde. Gościu go zajechał w dupę, patrzcie, gościu go klepie od boku, starał się go objechać za wszelką cenę, dobrze kombinował. Mimo wszystko nie był w stanie zrobić nic. Totalnie nic. Nie przebijesz, nie pokonasz, bo zostałeś odpowiednio wczytany. Fizycznie. Tak to wygląda. <laughs> Jeżeli to dobrze wczyta, jesteście bezkarni. Bardzo często was wczytuje do bitew, gdzie ograniczenia tego, ile zrobicie damage'u, czy ilu fragów się dopatrzycie, ile będziecie w stanie nacietwierzyć, bardzo często w bitwach ugranych tą konstrukcją to jest uzależnione tylko i wyłącznie od wczytania, od zasobności waszego portfela, a i przy okazji od tego, jak rozegra bitwę wasza drużyna. Bo jeżeli wasza drużyna będzie zbyt dobra, no to też nie zdążycie zrobić damage'u. Natomiast jeżeli tylko wasza drużyna szybko padnie, no to już hulaj dusza, piekła nie ma, panie, no. Remtytem tytem. <laughs> Takie bitwy, no takie bitwy są po prostu legendarne, żeby nie powiedzieć wręcz nieprawdopodobne i to jest właśnie taka bitwa, tak? Widzimy, co się dzieje w momencie, kiedy nasza drużyna sobie nie poradzi, no to my sobie radzimy z całą drużyną wroga, nie, nie potrzebujemy żadnego wsparcia, nie potrzebujemy żadnej pomocy, po prostu sami robimy, co chcemy. Natomiast E, powiedziałem bardzo dużo ciepłych słów o tej konstrukcji, musimy natomiast być świadomi, że ma ona bardzo wielkie wady, mianowicie w swoje wczytywanie. Ją może wczytać na dwójki, wtedy siejecie mordor na polu walki, robicie co chcecie, na trójki, gdzie też jesteście bardzo O P, albo na czwórki.
No i jeżeli was wczyta na czwórki, to jest totalnie niezbalansowane. Na czwórkach ta maszyna jest do dupy. What? Jak to do dupy? To jest niemożliwe. <laughs> Przecież przy tym, co powiedziałeś, to jest... No nie da się, no jak? No właśnie tak, że na czwórkach wszystkie zalety tej konstrukcji przestają istnieć, to znaczy te potężne płyty pancerza już są przebijane, słaba mobilność też się daje we znaki, a nasze działko nawet na goldzie nie jest bardzo często w stanie tych czwartych tierów przebijać, więc efekt jest taki, że jeżeli was dobrze wczyta, robicie co chcecie i siejecie mordor, a jeżeli was źle wczyta, no to wróg robi z wami co chce i tak naprawdę nie jesteście w stanie bardzo często nawet zwrócić swoich hapeków z perspektywy damage'u zadanego. Patrzcie, co się tutaj dzieje. Oczywiście, no te deki słyną z dobrej penetracji. Pan rzeczywiście nie może nas tutaj przebijać, ale jak nas przebijał? No ile on tego damage'u zadał? Zadał trzydzieści sześć punktów damage'u. On wiedział, co na niego wyjedzie. Prawdopodobnie to były pociski odłamkowo-burzące. Tak, czyli nawet on z dobrą penetracją bał się strzelać zwykłą pestką, wiedział, że nie przebije tego pojazdu, więc walił na obekach. No i cóż tutaj się może dziać? Zobaczmy. Ostatni przeciwnik, sporo pestek się odbija, ale to nam w niczym nie przeszkadza. Mamy czas, on nam nic nie jest w stanie zrobić, możemy se stać na jego przeciwko. <laughs> Możemy se stać, nic nam nie zrobi chłoptoś, chłoptaś, więc po prostu robimy co chcemy. trzy tysiące, ponad trzy tysiące punktów damage'u, no ludziska, za ile odbiliśmy? Za dwa tysiące dwadzieścia trzy hapeki. To jest damage odbity w tej bitwie, na trzecich tierach. dwa tysiące dwadzieścia trzy hapeki. Ludziska, dwa tysiące dwadzieścia trzy hapeki to my już cztery razy powinniśmy paść, tak? To ja, ja nawet nie zliczę, ile pocisków się od nas odbiło, ale dwa tysiące dwadzieścia trzy hapeki na tych tierach to znaczy, że ich musiało być co najmniej kilkadziesiąt. Kilkadziesiąt odbić, nie wiem, może z pięćdziesiąt odbić od naszego korpusu. No chyba to dużo daje do rozumu. Chyba to dużo o sobie mówi, tak więc tak to wygląda. No przejdźmy do samego podsumowania owej legendarnej batalii. Z tego co widzieliście, naprawdę no zasługiwała ona na takie miano. Oczywiście było to zwycięstwo, oznaka mistrzowska medali, a nawet policzę sobie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście medali. Damn! <laughs> czterdzieści cztery czterysta kredytów zarobionych na brudno. No zaraz wam pokażę, ile będzie na czysto, bo to również warto zauważyć w przypadku tej konstrukcji, kiedy się ją omawia. No i pięć tysięcy punktów doświadczenia. Zobaczcie, ile pestek. No mógłbym tak naprawdę podliczać, ile pocisków się od nas odbiło, ale tak szacując na razie... A wiecie co, kurde, nawet wezmę kalkulator, nawet se to zrobię, tak po prostu z czystej, niepohamowanej ciekawości, no bo naprawdę jestem bardzo ciekaw, no. <laughs> jeden plus, dajcie mi sekundkę, uno momento, por favor.
pięć plus dziewięć plus dwa, dwie pestki plus dwie pestki plus jedna pesteczka plus dwadzieścia trzy pociski, jakiś magazynek to był, plus jedna pestka, plus osiem pesteczek, plus pięć pesteczek, plus siedem pesteczek, a plus jedenaście pesteczek, czemu nie? Na koniec jeszcze osiem pesteczek dla równego rachunku. Odbiło się od nas w tej bitwie osiemdziesiąt trzy pociski. osiemdziesiąt trzy pociski, ludziska. Czy wy to rozumiecie? osiemdziesiąt trzy pestki. Ech, no cóż. Pusz. Mózg rozwalony jak kotlet mielony w dupę wsadzony. Coś nieprawdopodobnego. To jest po prostu nie do ogarnięcia ludzkim umysłem. Już nie będę podliczał, ile my w ogóle pestek wystrzeliliśmy w przeciwników, bo naprawdę musiało tego być sporo. Zresztą kolejna tabelka mi to pokaże. Natomiast no to już pokazuje, że to jest swego rodzaju awangarda, że to jest bardzo charakterystyczna maszyna i jedyna w swoim rodzaju. No takich pancerzy nigdzie indziej na żadnym tierze nie zobaczycie tak O P czołgu, jeżeli go dobrze wczyta. Tak O P pancerzy, które tyle są w stanie odbić. I nieważne, czy wrogowie walą do was z golda, czy ze zwykłej amunicji, i tak was nie przebijają. Tak więc to jest coś niebywałego. Oczywiście ja nie mówię, że każda bitwa się taka zdarza na tej konstrukcji, dlatego że jeżeli ktoś na przykład jest cwany, no to potrafi sobie z tym pojazdem poradzić, albo przy złym wczytaniu, no ale jednak, no widzicie, co się dzieje. osiemdziesiąt trzy pociski. Mindfuck. No i dobra, przejdźmy do kolejnej tabelki. trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem punktów damage'u na tierze trzecim, czternaście fragów, co oznacza, że no, nasz bohater pokonał praktycznie nieomal całą drużynę wroga. No, w drużynie wroga jest piętnaście czołgów, on zniszczył czternaście z nich. tysiąc dziewięćset siedem punktów bazowego expa, bazowego doświadczenia. No i zobaczmy, czterysta dziewięćdziesiąt dwa pociski wystrzelane w przypadku tak legendarnej bitwy. Przypominam, ogólnie pocisków mamy siedemset, co oznacza, że raczej się nie będziemy w stanie wystrzelać, no bo sami widzieliśmy, pokonaliśmy praktycznie całą drużynę wroga sami. <laughs> A mimo wszystko się nie wystrzelaliśmy, więc tak potężny zapas amunicji sprawia, że raczej myślę nie będzie z tym problemów, chociaż no już widać, z czym będą problemy, już widać, jaki to jest ból doodbytniczy, turbowiertniczy. Co z tego, że w tak legendarnej bitwie na, na brudno zarobiliśmy czterdzieści cztery tysiące punktów samego, no to nawet nie są punkty, to są po prostu kredyty, skoro wychodzimy sto pięćdziesiąt jeden przecinek, no sto pięćdziesiąt dwa powiedzmy sobie szczerze, tysiące kredytów na minus w jednej bitwie. No można tutaj osiągnąć nawet statystyki po minus dwieście tysięcy kredek na jedną bitwę.
No cóż, trzeba mieć zasobny portfel i to w dwójnasób, tak jak mówiłem, to jest pay to win w dwójnasób. Nie tylko musisz mieć bardzo bogaty portfel, żeby kupić ten czołg, bo tak jak mówiłem, albo czterysta, albo nawet sześćset, albo kilka tysięcy złotych, jeżeli kupujesz go na eBayu, no ale tak liczmy przedział pomiędzy czterysta a sześćset złotych polskich, żeby go nabyć, to jeszcze w dodatku za każdą fajną bitwę płacisz po prostu takim sianem, całą stodołą siana, tak? <laughs> Stado krów nie powstydziłoby się takiego zapasu na zimę. <laughs> sto pięćdziesiąt jeden tysiące kredytów na minus. To oznacza, że no musicie ugrać co najmniej dwie, trzy bitwy ósmotierowym czołgiem premium, żeby rozegrać sobie jedną bitwę tym pojazdem i bardzo szybko to stracicie w jednej batalii, prawda? Coś niebywałego. Jak to wszystko mogę podsumować? Co twierdzę na temat owej konstrukcji? No cóż, jest to zdecydowanie pojazd, którym się nie zarabia, no to już chyba pokazałem, raczej pojazd, którym się po prostu cieszy. Tak, to jest maszyna, którą kupujecie tylko po to, żeby mieć jakiś rarytas kolekcjonerski w garażu i się cieszyć. I ugrywać ją śmieszne batalie, śmieszne bitwy, gdzie po prostu no robicie fajne wyniki, tak? Robicie sobie statystyki. Jeżeli ja bym na przykład miał tą maszynę w garażu, to bym powiedział, że jest to pojazd dla ludzi, którzy się bawią tą grą, którzy już mają strasznie dużo premiumów, bardzo dużo w tytule osiągnęli i po prostu chcą kupić coś bardzo specyficznego, bardzo wyjątkowego. I gdybym ja to miał w garażu, to powiedziałbym wam, że w moich rękach byłaby to maszyna, którą na początku dużo bym grał, być może ugrałbym nią nawet, no nie wiem, kilkaset bitew. Dlaczego? Dlate-, o ile by mi nie było stać na to. Dlaczego? Dlatego, że chciałbym sobie poprawić statystykę profilu z perspektywy ilości fragów, które zrobiłem. Ja obecnie na swoim profilu mam zapis, że udało mi się najwięcej w życiu zrobić dziewięć fragów, czyli dziewięć czołgów wroga udało mi się zlikwidować. Z tego co pamiętam, raz na tierach ósmych mi się to udało, raz na tierach piątych, raz na szóstych, więc kilka takich bitew miałem, gdzie dziewięć fragów zrobiłem, natomiast nigdy w życiu nie udało mi się zrobić dziesięciu albo jedenastu fragów. Jeżeli miałbym celować właśnie w poprawę moich statystyk konta, grałbym właśnie tym. Grałbym właśnie tym dużo bitew i prędzej czy później wpadłaby jakaś batalia, gdzie będę w stanie te dziesięć fragów zrobić. Bo to jest właśnie taka maszyna. Jeżeli chcesz robić taki wynik, <laughs> chcesz sobie poprawić takie statystyki, wybieraj to. Bo ty masz największe szanse, że ci się to uda pobić, ten rekord, że zrobisz te dziesięć fragów, albo nawet jeszcze więcej. No nie twierdzę, że zrobisz czternaście, tak jak tutaj bohater, ale mimo wszystko zrobisz jeszcze więcej. No, widziałem nawet replay z bitwy, gdzie ludzie nawet po piętnaście fragów w tym robią, ale to już jest ekstremum.
Natomiast, no cóż jeszcze można powiedzieć, oczywiście to by było na samym początku, jakby już bym sobie pobił ten rekord, to potem Panzer dwa J robiłby u mnie w garażu za taki rarytas, taką ciekawostkę, którą po prostu wyciągam do śmiesznych bitew, powiedzmy raz góra, dwa razy do roku, żeby ugrać pięć czy dziesięć śmiesznych batalii i zostawić, żeby to się znowu kurzyło w garażu. Dlaczego? Dlatego, że tym się nie da ugrywać więcej bitew, chyba że chcesz właśnie sobie te wyniki robić, bo po prostu zbankrutujesz, tak? Więc traktowałbym to na początku jako pojazd celem uzyskania fajnych statystyk profilu, żeby zrobić te na przykład dziesięć czy jedenaście fragów, a potem odgrzebywałbym raz czy dwa razy do roku, żeby się pobawić tam powiedzmy te dziesięć bitewek od tak z głupia Franc, żeby banan na twarzy się pojawił i myślę, że tak należy traktować tą konstrukcję w grze. Natomiast to wszystko są moje auspicje, to wszystko to są moje supozycje, ja sobie wróżę z fusów, z lotu ptaków, bo ja nigdy tego nie miałem, ja nigdy nie grałem Panzerem dwa J, nigdy no, nie wydawałem pół tysiąca złotych na paczkę w tej grze, żeby uzyskać tą konstrukcję. Zawsze wydawało mi się to tak zaporową kwotą, że nawet nie myślałem o tym podobnych rzeczach. No ale mimo wszystko, no nie zaprzeczę, byłaby to maszyna, którą bardzo mocno chciałbym mieć. To, to skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że nie marzę o tym. No. <laughs> Pewna cząstka mnie zdecydowanie łaknęłaby owej konstrukcji w garażu. No ale chyba raczej nigdy tego zaszczytu nie dostąpię. Tak czy inaczej, tak jak mówię, to nie jest maszyna premium, to nie jest maszyna, która ma zarabiać, to nie jest maszyna, która po prostu no, gra się nią, żeby szkolić sobie załogę. Kupujesz ją tylko w jednym celu. Albo robisz statystyki, albo po prostu banana na twarzy. I tyle. Kupujesz ją, żeby ugrywać legendarne batalie. Tak to mogę podsumować. Oczywiście jestem ciekaw waszego zdania. Być może czasy się zmieniły, być może w dzisiejszych czasach już to nie jest tak potwornie O P jak kiedyś, chociaż no bitwa, którą wam pokazałem, pochodzi z grudnia dwa tysiące dwudziestego, nie, zaraz co, ze stycznia, przepraszam, dwunastego styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc to jest taka, powiedziałbym, w miarę świeża bitwa. No to, to, to nie są zamierzchłe czasy, więc to pokazuje, że mimo wszystko nawet dzisiaj ten czołg jest w stanie robić legendarne wyniki. Ale jestem ciekaw waszej opinii, kto z was ma Panzera dwa J, kto z was ma tą legendę, kto z was ugrał tym legendarną bitwę, jakie są szanse na ugranie takowej i przede wszystkim, czy żałujecie zakupu owej konstrukcji. Jestem ciekaw waszego zdania. Na razie ode mnie to tyle. Dzisiaj taki odcinek bardzo nietypowy, no musiałem, musiałem wam pokazać taką maszynę, musiałem kiedyś do niej zasiąść, bo naprawdę jest to coś wyjątkowego i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapkach, jeżeli chcecie wspierać kanał, nie zapominajcie także o Patronite, dzięki niemu rozwijam to, co robię, no i zakupuję nowe gry na kanał. Hej ludziska, cześć!